Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, znów prosto z Bułgarii. Tym razem znajdujemy się w mieście, które moim zdaniem powinno znaleźć się na pierwszym miejscu w kategorii najładniejsze miasta Bułgarii. Gdzie jesteśmy?
Osiołeńku, powiedz, gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Płowdiwie!
Płowdiw jest starszy niż Rzym, Konstantynopol czy Ateny. Niesamowite. Spacerując ulicami Płowdiwu raz po raz trafiamy na niesamowite perełki architektoniczne, na przykład domy z okresu odrodzenia bułgarskiego. Oj, oj, oj. Poza tym są jeszcze ślady po Rzymianach i to całkiem okazałe, za chwilę zobaczycie. Żyli tutaj Trakowie, więc i po nich co nieco zostało. Bizancjum, pięćset lat panowania na tych ziemiach. Oczywiście są ślady, zwłaszcza w kulturze, bo język turecki do dnia dzisiejszego usłyszycie bardzo często. Zjecie bakławę, napijecie się herbatki tureckiej, jest kilka takich restauracji, zjecie dobrego kebaba. Właśnie dzięki temu, że dużą część mieszkańców Płowdiwu stanowią Turcy. Zapraszam z nami na tą wycieczkę, no ale zacznijmy od samego początku, kwestia parkowania w mieście i ruszamy. Moi drodzy, dobra rada. Oszczędźcie sobie nerwów, stresów i nie pchajcie się samochodem do starej, zabytkowej części Płowdiwu. Owszem, są tam parkingi. Nawet jeśli uda się wam, jadąc tymi ciasnymi, wąskimi uliczkami, namierzyć taki parking, a tam będziecie mieć szczęście, znajdziecie wolne miejsce, to upchają was tak na milimetry z innymi autami. Ryzyko zarysowania wzrasta. Ceny są wysokie. Dużo lepiej jest wykorzystać którąś z tych informacji i skierować się w stronę najbliższego parkingu wokół Starego Miasta. Ceny są lepsze, przestrzennie, spokojnie i nie martwcie się, to nie są straszne odległości. Zwłaszcza że Stare Miasto jest usytuowane na wzgórzu, do którego prowadzą z każdej strony jakieś schodki. Wdrapiecie się i już jesteście. A tak kręcąc się gdzieś autem, szukając tych parkingów, totalny Meksyk, tylko stracicie dużo czasu i się będziecie stresować, zamiast rozkoszować pięknym miastem.
Polecam, bo sprawdziłem. Jeszcze jedno uściślenie w związku z parkowaniem. Strefa niebieska, czyli wszystko wokół Starego Miasta. Tutaj się płaci za parkowanie właśnie przy użyciu automatów od poniedziałku do soboty. Nie wiem, czy dobrze stąd widać, ale nad tym tunelem znajduje się rzymski teatr sprzed dwóch tysięcy lat. Zaraz tam pójdziemy. Spora część pozostałości po Rzymianach została odkryta w Płowdiwie zupełnie przypadkiem podczas prac remontowych lub budowlanych. Podobnie było w tym przypadku. Jeśli dobrze się przyjrzycie, to pomiędzy ruinami rzymskimi widać całkiem współczesne fundamenty ze zbrojeniem. Ktoś rozpoczął budowę, no i musiał się niestety przekonać, że Rzymianie byli tutaj już pierwsi. Właśnie o tym wam mówiłem. Jeden ze sposobów dostania się na Stare Miasto to schodki. Bardzo przyjemnie. Koniecznie idźcie na Stare Miasto pieszo. Zobaczcie, jaki tu jest klimat. Trudno jest namierzyć te uliczki, będąc już na górze, bo nie wiadomo, gdzie człowiek ma zejść. A tak to obchodząc, zobaczycie wąskie schodki gdzieniegdzie i po prostu trzeba się zgubić. No to taki jestem cwaniak. Co wam radziłem? Zgubić się, tak? No i właśnie posłuchałem swojej dobrej rady, wdrapałem się tutaj i się okazuje, że nie ma dalej przejścia. To było dojście jedynie do tej wieży. Proszę bardzo, trzeba zejść teraz trochę i innych schodków szukać. Oho. Z moją żoną doszliśmy do wniosku, że... Ojejku. Idź psie. Płowdiw, jak widzicie, jest taki niewycyckany. Jesteśmy w tej starej części, a tu takie zwykłe chałupinki rozpadające się. Koty, psy, gdzieniegdzie nawet kury. O, takie trochę zaniedbane. Ale przynajmniej jest bardzo prawdziwy. O, proszę bardzo. Już się zaczynają perełki. Aż kusi wejść w takie podwórko. Zobaczymy, co się da zobaczyć. O, proszę.
To gdzie chcecie najpierw? Dobra, teatr. Fajne miejsce, żeby napić się kawki. Widoczek na antyczny teatr. I właściwie, jeśli nie jesteście aż takimi fanatykami historii, to może wam się nie opłacać wchodzić tam do środka. Zwłaszcza jak jest lato, straszny upał, no to tam będzie totalna patelnia. A w gruncie rzeczy nie ma co widzieć, można jedynie wejść jakby pod scenę. To tak czy inaczej jest rekonstrukcja, bo w momencie, kiedy archeolodzy wzięli się za odkopywanie tych ruin, wszystko oczywiście było pod zwałami ziemi i to, co znaleźli, to poskładali. Z tyłu możecie zobaczyć betonowe konstrukcje, które wszystko trzymają w kupie. Gdybyście jednak chcieli wejść do środka, bilety są po pięć lewa, czyli w przeliczeniu dwa piwa tutaj. Płowdiw to miasto uniwersyteckie, dlatego też spotkacie tutaj mnóstwo młodzieży, która tworzy fantastyczny klimat. Ale szczególną zasługę należy przypisać studentom szkoły muzycznej, słynnej na całą Bułgarię, bo to właśnie oni wieczorami wychodzą na ulicę, siadają, zwłaszcza tutaj w okolicach antycznego teatru i ćwiczą na instrumentach. Coś niesamowitego i gorąco wam polecam spacery właśnie w tych okolicach wieczorkiem.
Tam przyjaciół kilku mam od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. Zdrada płynie z ust, żegnam was. Już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam od lat, dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Ej, hej! Rewelacja!
Witam.
Oto nasz człowiek w Płowdiwie. Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Subskrybujcie jego kanał. Zobaczcie Insta. Tak się nazywa.
Spać w tej pościeli, świeże mleko pić. Naprawdę chciałem zmądrzeć i po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich. Stać się jednym z nich.
Już miałem na oku hacjendę.
Nie wiem. Fantastyczny człowiek z fantastyczną historią. Właśnie mam przyjemność przy herbatce posłuchać. Mhm. Płowdiw pod wieloma względami przypomina mi krakowski Kazimierz. Jest tutaj na przykład mnóstwo fajnych antykwariatów. Zaraz wejdziemy do środka. Ceny rzadko kiedy pojawiają się na przedmiotach. Określa się je dopiero po akcencie osoby zainteresowanej. O, dla tych Państwa byłoby drogo. Punkt obowiązkowy, Muzeum Etnograficzne, polecam. Jeśli nie macie wiele czasu, to chociażby wejdźcie na podwórko.
Witamy w Płowdiwie.
Witamy w Płowdiwie. Dorośli zwiedzają muzeum za sześć lewa, dla dzieciaków wstęp jest po dwójce.
Małe, duże dziecko.
Kochany.
Jest jeszcze mokry cement.
Dobry dzień.
Може да заповядате да пробвате от нашите напитки, безплатно е.
Wow! Тука беше нещо друго, нали, порано?
А, беше, но ние вече сме си а, това помещение.
Aha.
Може да разгледате, да опитате.
Хубаво. Да, мисля, че повече хора се интересуват от дестилати, отколкото от шахмат.
Да, да, да.
<laughs> Тогава и ние с удоволствие ще погледнем.
Ако искате, заповядайте.
С удоволствие. Bardzo klimatyczny budynek. Był tutaj klub szachowy i wyglądało to naprawdę tajemniczo. Zaglądaliśmy zawsze przez okienko, a w tej chwili można się tutaj czegoś napić.
И сега си презентираме най-вече напитките на това място.
Wow!
А, стартират от петнайсет до четиридесет и седем алкохолни градуса. А, предлагаме за дегустация интересни неща. Това е един ликьор от рози, който е на петнайсет градуса, ликьор мента на двайсет и пет градуса, а, пъпешов дижестив на тридесет и осем и половина алкохолни градуса, гроздова ракия на четиридесет градуса и една мастика, която е доста по-интересна в сравнение с гръцкото озо, с френския пастис. А, може да опитате от...
Ето, заповядайте. Това е ликьора. А, приготвяме го а, от листа от рози, вода и захар за процес ферментация. Получава се едно розово вино и след дестилация добавяме розова вода. Искате ли на вас?
Pachnie jak perfumy.
А, така свързват розата, изцяло българската роза с а, парфюми, кремове, но а,
Smakuje jak perfumy. <laughs> Żartuję, nigdy nie piłem. Dobra rada. Nie idźcie do tej destylarni, zanim nie zjecie czegoś. Mhm. W długiej kolejce na deptaku ludzie stoją za dunerami, czyli kebabami. Są one naprawdę fajne. Można też y, napić się ajrana, czyli y, tego kisełego mleka bułgarskiego rozcieńczonego z wodą i odrobinką soli. Nie można płacić kartą. Dostajecie kwitek i kierujecie się do kolejki.
Łoweć, łoweć, łoweć.
Łowecz. Sosedi. Tutaj moja małżonka trzyma w rękach dwa dunery, które zaraz pewnie pochłonie. Nie no, żartuję.
<laughs> Tylko jednak.
<laughs> To jest mini.
To jest mały, nie mini, a to jest mały.
To jest mini, a to jest mały.
No, nie wiem, jakaś inna definicja <laughs> małości.
Tak. Dokładnie. No i sporo mięska.
Mięsa nie poskąpili.
Wszystko jest. Ile ten kosztował?
jeden pięćdziesiąt i jed-, i, nie, jeden siedemdziesiąt i dwa siedemdziesiąt.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku Płowdiw jest stolicą kulturalną Europy. Może właśnie dlatego zostałem kulturalnie przepędzony z tego sklepu, kiedy pan dowiedział się, że chcę nagrać coś dla Polaków na YouTube'a.
Żadnych zdjęć, żadnych zdjęć, wynocha z tą kamerą.
Tuż obok meczetu możecie zobaczyć antyczny stadion z czasów rzymskich. Można zejść po schodkach lub zjechać windą.
Pokazuję, jak to tutaj wyglądało.
Mhm.
Ale tak.
A za mną widzicie ścianę wybudowaną przez Marka Aureliusza w sto siedemdziesiątym drugim roku naszej ery, która broniła miasta Filipolis, bo tak wtedy nazywał się Płowdiw. Tutaj na głównej możecie kupić produkty z róży u miłego pana, który też, y, trochę po polsku mówi. <laughs> Super.
Как се казва? Бже, бже, шине, шонжми, шине. А?
Точно така. Нещо на polski още помните ли? <laughs>
На полски, какво да помня още? Горе-долу.
Това е музей на открито в Стария град, в центъра на Стария град. Ето, всичко това е направено на ръка.
A, okej.
Виждате ли? Спрингфилд, ю ес.
Да, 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 да. Jasne.
Колекционират ги, да.
A teraz idziemy ulicą Rzemieślników. Zobaczymy, co się kryje w tych małych podwóreczkach.
To jest rzeźbiarz.
Mhm.
Еми сега в момента правим новия проект. Ние, защото имаме, <laughs> имаме
Dobry dzień.
Здравейте!
Hmm. Po jednego lewa. Takie fajne pamiątki. W tym odcinku to by było na tyle. Napiszcie w komentarzach o swoich ulubionych miejscach w Bułgarii. Jak może wiecie, każda tak zwana łapka w górę pomaga pozycjonować ten film. Dlatego bardzo Was proszę, kliknijcie gdzie trzeba i udostępnijcie znajomym. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w Bułgarii, Turcji lub Grecji. Kręcimy się w tych okolicach.